Witam na kanale Meble Forever, z tej strony Karolina. Na filmiku widać naszą nowość w ofercie, łóżko Lino. Jest to łóżko tapicerowane, które zwraca uwagę charakterystycznym przeszyciem, tapicerowaniem w pasy, zarówno w zagłówku, jak i na ramie łóżka. Łóżko prezentuje się znakomicie. Dodatkowo jego wielkim atutem jest to, że w standardzie jest wyposażony już w pojemnik oraz stelaż. Łóżko może być wykonane w wielu rozmiarach. Na filmiku akurat mamy łóżko w rozmiarze 160 na 200, ale mogą być to również rozmiary 120, 140, 180, 200 na 200, również nietypowe. O to wszystko pytajcie, czy w komentarzach, czy mailowo. Oczywiście łóżko można obejrzeć w naszym sklepie stacjonarnym w Skawinie na ulicy Przemysłowej, ale również możecie zobaczyć szczegóły na naszej stronie internetowej www.mebleforever.pl. Wracając do samego łóżka, łóżko w opcji standardowej posiada zagłówek o wysokości 100 cm. Jest możliwość dowolnego wymiaru tego zagłówka. Jeżeli chodzi o gamę kolorystyczną, tkaniny zarówno miękkie, welurowe, jak i plecionki. Cała paleta kolorów. Można u nas obejrzeć je i na stronie, a także w naszym sklepie. Na filmie łóżko wykonane jest w szarej tkaninie o nazwie Eureka z Top Textilu. Łóżko bardzo ładnie się prezentuje. Dodatkowym tutaj jeszcze plusem tego łóżka jest cofnięcie w części, to co teraz widać, w części tutaj bocznej i zanóżkowej. Także gdy podchodzimy do łóżka, nie obijamy łóżka, nie uderzamy również stopami. Jeżeli chodzi o sam pojemnik, jest on bardzo solidny, jest, zaraz go pokażę, jest bardzo pojemny. Oczywiście jest to pojemnik na siłownikach gazowych czy pneumatycznych, inaczej mówiąc, na całej tutaj środkowej części jest podpora, pojemnik jest estetycznie wykonany, masywny, solidny, pojemny. Jeżeli jesteście zainteresowani tym modelem, zapraszamy do naszego sklepu stacjonarnego w Skawinie na ulicy Przemysłowej 8, a także na www.mebleforever.pl. Do usłyszenia, do zobaczenia. Jeżeli filmik Wam się podobał, jeżeli łóżko Wam się podoba, zostawcie lajka, zostawcie komentarz i zapraszamy do oglądania naszych pozostałych filmików.